Już za chwilę premiera Windows 11, fani okienek pewnie już zacierają ręce, ale trzeba pamiętać o jednym, na systemie Microsoftu świat się nie kończy. Mamy przecież wiele innych ciekawych systemów operacyjnych. Hipsterskiego macOSa, który czaruje funkcjonalnością i łatwością obsługi, jakieś 1500 dystrybucji Linuxa dla bardziej zaawansowanych, którzy chcą poczuć powiew swojej aury eksperckości. Miłośnicy retro i luk w zabezpieczeniach mogą postawić na starego, dobrego Windowsa XP, a jeśli ktoś uważa dzisiejsze OS-y za zbyt cukierkowe, zawsze może postawić na DOSa i jego ultraminimalistyczny, przyjazny dla oka interfejs. No dobra, żarty na bok. Dziś chciałem, byśmy razem sprawdzili, czy instalacja Chrome OS na starym laptopie jest trudna i co tak naprawdę można zrobić na takim komputerze. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że Chrome OS, podobnie jak Android, to system otwartoźródłowy, więc niemal tak jak w przypadku Linuxa, znaleźć można wiele jego dystrybucji. Na potrzeby tego materiału sięgniemy po Cloud Ready, jedną z najpopularniejszych i w dodatku darmową. Instalacja nie nastręcza wiele problemów, ale zanim do niej przystąpimy, warto sprawdzić wymagania systemowe. Chrome OS działa w zasadzie na większości popularnych konfiguracji, ale czy wszystko jest jak należy, przekonać można się tak naprawdę dopiero po uruchomieniu systemu. Tak po uruchomieniu, a nie po instalacji, bo instalacja jest dopiero kolejnym krokiem. Tak czy siak, bootowalnego pendrive'a można przygotować ręcznie albo skorzystać z kreatora oferowanego przez producenta dystrybucji. Wybieram tę drugą opcję, bo jestem leniwą bułą i jest to zwyczajnie prostsze. Uruchomienie Cloud Ready nie nastręcza problemów, trzeba przede wszystkim zmienić kolejność bootowania w naszym BIOSie, tak żeby komputer w pierwszej kolejności startował z naszego pendrive'a i po paru chwilach jesteśmy już w samym systemie. Pamiętać trzeba o podstawowej rzeczy, jeśli chcecie Chrome OS, to musicie mieć konto Google, nie da się przeskoczyć tego ograniczenia, ale jakby nie patrzeć, ich system, ich usługi, ich zasady. Tak naprawdę nie zainstalowaliśmy jeszcze systemu na dysku komputera, dopiero teraz w menu w prawym dolnym rogu możemy wybrać instalację na dysku i to chyba tyle. Oczywiście pamiętać należy, że tego typu operacja wiąże się z utratą wszystkich danych na dysku, co w przypadku instalacji nowego systemu operacyjnego jest w zasadzie standardem. Cloud Ready czy też po prostu Chrome OS to tak naprawdę w dużym uproszczeniu przeglądarka Google Chrome obudowana w strój systemu operacyjnego. Przywołuje trochę skojarzeń z Androidem. Oprócz samej przeglądarki możemy pobrać tu z powodzeniem aplikacje ze sklepu Chrome Web Store oraz Google Play, choć akurat ten drugi nie jest osiągalny w tej dystrybucji, a szkoda. Tak czy siak, aplikacje załatwiają większość potrzeb, możemy korzystać praktycznie z wszystkich webowych aplikacji Google'a, bez problemu działa także Office Online, pobrać możemy także menadżera plików oraz odtwarzacz plików wideo i audio, by móc bez problemu korzystać z zasobów na dysku komputera. Słowem, jest tu w zasadzie wszystko, co potrzebne jest do codziennej pracy z komputerem, a jeśli jesteśmy zaprawieni w korzystaniu z aplikacji Google, To tylko lepiej, bo odnajdziemy się tutaj jak ryba w wodzie. Co ważne, Chrome OS nie jest specjalnie zasobożerny, więc do instalacji nada się nawet nieco starszy laptop. Ten, na którym działam teraz, ma już jakieś 7 lat, niemniej polecam korzystanie z dysku SSD, bo talerzowy tylko zepsuje wam humor. Okej, teraz tak czysto subiektywnie, spróbuję wskazać wam trzy przykładowe scenariusze, kiedy warto sięgnąć po tego typu rozwiązanie. Pierwszy, masz starego laptopa i nie masz co z nim zrobić. Taki stary rzęch aż prosi się o instalację jakiegoś darmowego systemu operacyjnego, który nie będzie tak zasobożerny jak Windows, a pozwoli na podstawowe zastosowania, jakich możemy potrzebować w podróży czy też podczas weekendu u dziadków. Skoro o dziadkach mowa, to scenariusz numer 2. Chcesz nauczyć w internety seniora. Windows ze swoimi małymi ikonkami i mnogością komunikatów, przycisków, okienek może być dla niektórych sporym wyzwaniem, szczególnie jeśli docelowy użytkownik nie miał w życiu ani razu myszki w ręku. Chrome OS, jeśli tylko zechcemy, może być tak prosty, jak tylko się da, oferując w zasadzie tylko przeglądarkę i niezbędny zestaw opcji. Ma też łatwy w obsłudze logiczny interfejs, dzięki czemu może być dużo łatwiejszy do przyswojenia niż system Microsoftu czy nawet macOS. Choć tu drobny disclaimer, na bazie osobistych doświadczeń mogę śmiało stwierdzić, że dla osób, które całe życie były na bakier z technologią, najbardziej intuicyjny i tak będzie tablet. Wiecie, klawiatura też ma ponad 100 klawiszy, kto by to ogarnął. Scenariusz trzeci. Kupiłeś tani, nowy komputer bez systemu i szkoda ci wydawać 500 zł na oryginalnego Windowsa, a do Linuxa nie masz głowy, bo przeraża cię terminal i nie masz ochoty uczyć się komend. Cóż, tu sprawa jest prosta. Cloud Ready w edycji domowej dostępny jest w ulubionej cenie każdego Polaka, czyli za darmo. A jeśli choć raz w życiu korzystałeś z przeglądarki internetowej na Windowsach, niekoniecznie nawet z Google Chrome, to w zasadzie wiesz już niemal wszystko o Chrome OS. I z najtańszego laptopa z marketu masz całkiem sprawnie działający portal do nieskończonych zasobów sieci internet, nawet tych najmroczniejszych. Kiedy można uznać, że Chrome OS nie jest dla ciebie? To proste. Wystarczy, że komputer będzie potrzebny ci do jakiegokolwiek nieco bardziej specjalistycznego zastosowania. Nie uruchomisz na nim ani pakietu Adobe, ani desktopowego Office'a, bo wiadomo, że ten online'owy ma swoje ograniczenia, ani nie pograsz w żadne Windowsowe gry, choć zawsze pozostają chmurowe usługi działające w przeglądarce. Mimo to uważam, że to ciekawa alternatywa dla innych systemów płatnych i darmowych, bo przede wszystkim cechuje go prostota. Mamy tu najbardziej niezbędne funkcje w tak prostej formie, jak tylko to możliwe. Jeśli szukacie właśnie czegoś tak ekstremalnie niezłożonego, to może być opcja dla Was. I z tym podsumowaniem żegnam się z Wami. Do następnego. Cześć.